Okej, zacznijmy od tego, że na tym kanale jeszcze nie było żadnej recenzji i to będzie dopiero pierwsza, więc z szacunkiem proszę. Dobra, pójdzie dzisiaj na recenzję Perła Lądu o numerze katalogowym siedem zero sześć siedem siedem z ponad tysiąc ileś tam elementów, nie pamiętam dokładniej. Naprawdę to jest masę funkcji bawialnych, więc no, zaczynamy. Pierwszą funkcję bawialną, jaką mogę dodać, to koła. Nie to, że one się same sobie ruszają, tylko że to jest takie z tego pokrętła jakby. Nieważne, nic nie było. Pokrętło, które można kręcić i te koła się tak jakby, no, kręcą się po prostu. Jak to mogę inaczej nazwać. Z tym, że jeszcze to y, też się kręci. Wow, to się kręci na serio, super. Ale to już się samo kręci, no, ja na to nie mam żadnego wpływu. Potem jest element drabinki, bo jeszcze w ogóle nie miałam, a także tych schodów, bo schody są fenomenalne jako element sam w sobie. To jest jeden element, dokładnie. Teraz tak. Tak, mamy to. To jest lufa. Lufa to też bardzo ciekawy element. Ja jeszcze nigdy nie miałam. Wystarczy, to naciągamy i... No i jakoś tak to strzela, co najmniej. Zobaczymy to. To tak. Przypomina taki mini statek i, i, i to jest mini statek, że o. Bardzo łatwo się go przyjemnie wyciąga i wkłada, więc to jest na pewno na plus. E, jedyne, co mogę dać na minus, to te takie zwykłe siedzenie, bo one nie ma nic z nich ciekawego. Mamy tu także taki jakby drugi ster. Jak silnik chce wystartować, to po prostu opyk. Robimy i już jest gotowy do startu. Tuż pod naszym mini stateczkiem się znajduje działo. To jest takie kółeczko, o. Jak nim kręcimy, po prostu to wychodzi. Mam tu działo na sprężynki, co one dają. Po prostu nie lubię strzelać z tych sprężynek, okej. I pod tym jest pokład. Znowu te siedzenia jeszcze nie, nie pasują one jakby w kolorach, ale git. Mam tutaj jedno takie o i takie fajnie, bo super, zobaczcie. Jedno mam takie o i drugie takie o. No. Mam także konsolę do gier i stojaki na zbroję, z których na razie wyciągnąłem zbroję. I się też bardzo łatwo, łatwo wyciąga oraz wkłada, o. Takie stojaki mniej więcej. S włożone. W ukryciu tu mamy także samochodzik, że o, się wyciąga, tak? I mamy samochodzik. Mam nadzieję, że ja nie lubię takich mini elementów, takich jak samochodzik, ale ten na serio jest dobrze wykonany, mi się wydaje. Interesujący, że nie to na ukos, nie to normalnie prosto. Tu takie szczegóły jak takie te lampy jakby, można to nazwać. Myślę, że cały zestaw już omówiłem, o, o ile mi się nie zapomnie. E, możemy przejść do minifigurek chyba już. E, Okej, z minifigurek złych mamy cztery postacie, cztery wężony, a z dobrych to mamy czterech ninja i jeden łu.
O węże. Te węże są strasznie takie pospolite, tak jakby ten ma tu tylko tarczę i miecz, a ten ma tarczę i cokolwiek to nazwać. Mam także generała Czara. Pamiętam, jak on tam w kreskówce miał taki jakiś taki głos, bo gdy go zobaczyłem, mówię, czy to ja myślałam, że to jest taki bardziej poważny, a to kolejny taki głupek, więc to mi się akurat nie podobało w serialu. Brrr, ale minifigurka jest poczciwa. Szczególnie to berło. Czy co tam jest? I ogon. Ma bardzo nadruki na torsie, co warto podkreślić. I Asfira. Asfira to jest kompletnie odlot. Z tym berłem i jeszcze pe z, ber z berłem i oraz z wojem zakazanego Spinjitzu. Ogon tu bardzo ciekawie użyty, że niby ducha, ale ognisty. I też też bardzo ładne, ale to już nie, wam nie będę zdejmował. Następnie mamy Kaja. Właśnie ta złota broń tutaj była w tym stojaku, ale oczywiście wyjąłem. Kaj, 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 no Kaj to Kaj. Co mogę powiedzieć innego? Mistrz ognia. Nie, to jest chyba moja pierwsza nie od sezonu bodajże dziesiątego. Więc dla mnie to jest e, serio fajny element, fa fajne elementy maski. Ogółem. To sam, tak samo z bronią w stojaku. Jay, broń w stojaku się powtarza, że to jakby te złote broń to mamy w stojakach. I to jest mój pierwszy... Nie, czekaj. Jednego, ostatniego Jaya z najnowszego sezonu to mam tylko z dwunastego. Ale patrzę, no, mi się tam podoba owa figurka. Więc mamy mistrza Wu, który pije swą herbatkę. Właśnie nie pokazałem wam, ale tam chyba mogliście zauważyć czajnik z herbatką. Nie, nie zauważyliście, pokazałem. Od strony właśnie owego czajnika naprzeciwko, bo zaraz wam pokażę. I kole z maską zakazanego Spinjitzu. Także był do niego element samego Spinjitzu, więc zobaczmy, jak się kręci. Ów czajniczek wam jeszcze pokażę. Taki podgrzewany. Tu dokładnie się podgrzewa. Okej, ów zestaw to prawdziwy PogChamp. Daję mu ocenę dziewięć na dziesięć za te... Dobra. dziewięć i pół na dziesięć, tylko te fotele mi się nie podobały. I to było takie trochę zbędne, ale przydatne. Do funkcji zabawy. Fajnie, fajnie to ogółem. Fajnie to ogółem się tam jeździ, więc żagle.